W ramach zintegrowanego projektu branżowego skierowanego do sektora spożywczego w AMBEREXPO równocześnie odbyły się cztery imprezy targowe.
Targi BALTPIEK, piętnasta edycja targów cukiernictwa, lodziarstwa i piekarstwa. W tym roku prawie stu wystawców. Jeżeli chodzi o elementy programu, bardzo bogaty. Między innymi trzecia edycja konkursu dla młodzieży Kuźnia Słodkich Talentów. W tym roku prowadzi ją znany cukiernik Tomasz Decker.
Musimy mieć smak i ten smak trzeba rozwijać. To nie jest tak, że Świetna tarta na ciemnej czekoladzie z serem pleśniowym gorgonzola. Jak ktoś to czyta, mówi, hmm, hmm, no fajnie, tak, ale nie, dziękuję, tak? A jeśli go poczęstuję, bo też robiliśmy takie testy, ktoś próbuje, mówią, jau, jakie rewelacyjne, tak? Fajny smak, co to jest? Ser pleśniowy? O nie, to to bym nie spróbował sam.
Nowość nasza, czyli gofry czekoladowe, na które bardzo stawiamy, robione na autentycznej belgijskiej czekoladzie, także naprawdę coś pysznego.
Unikajmy tych słodyczy takich wysoko przetworzonych, jakichś, jakichś batoników, croissantów. Lepiej kupić kawałek na przykład serniczka, czy samemu na przykład upiec zdrowe babeczki. Ja nie jestem takim przeciwnikiem słodyczy, sama i tak kocham słodycze.
siedemnasta edycja targów GastroExpo, targi wyposażenia i zaopatrzenia gastronomii, hoteli i sklepów. Jedną z najciekawszych w tym roku elementów programu są pokazy kulinarne Stowarzyszenia Kucharzy Polskich, drużyna olimpijska, która reprezentowała nas za granicą i zdobyła wyróżnienie. Kolejnego dnia w czwartek odbywa się druga już edycja sztafety, ogólnopolskiej sztafety kulinarnej młodych kucharzy, w której biorą udział, bierze udział młodzież ze szkół gastronomicznych. Sztafetę prowadzi Krzysztof Skiba.
Jaki mają pomysł na to danie, to wszystko okaże się niebawem.
Targi są bardzo fajne, przejrzyste, zupełnie inne niż te dotychczas, które mieliśmy kontakt mieć dwa trzy lata temu, praktycznie rzecz biorąc. W nowym miejscu myślę, że to się wszystko rozwija. Zmieniają się potrzeby klienta, jak widać zupełnie innego rodzaju są stoiska niż były kiedyś. Ze względu na tą przestrzeń więcej rzeczy jesteśmy w stanie pokazać i lepiej rozmawia się z klientem.
I nawet jeśli podstawimy ten kubek, to stąd mogę odpalić maszynę.
Szesnaste Targi Mleczarstwa. Gościmy no, plejadę polskiego mleczarstwa, najlepsze zakłady. Oprócz tego zakłady, które współpracują z mleczarniami, czyli maszyny i urządzenia, środki myjące.
Wystawiamy się już po raz szesnasty, po raz pierwszy w tym przepięknym obiekcie, co nas bardzo cieszy, że możemy naszych klientów, naszych gości poprosić w nowych obiektach, w nowym e, gmachu i wystawiamy te produkty najlepsze, które, które posiadamy z polskiego mleka.
Specjalizujemy się w produkcji serów ementalsko-holenderskich z dziurami. Naszym takim sztandarowym produktem jest ser Edamer.
POLFISH, dwunaste Międzynarodowe Targi Produktów i Przetwórstwa Rybnego. Po raz pierwszy organizowane w AMBEREXPO, w nowym centrum M T G. Zgromadziły blisko stu wystawców z Polski i zagranicy, z takich krajów jak Turcja, Dania, Niemcy, e, Indonezja, Islandia. Firmy przygotowały wiele atrakcji na swoich stoiskach, e, między innymi live cooking połączony z degustacją, e, owoców morza, takie jak małże błękitne. Em, Nowością również są pierogi, które są nadziewane mięsem z dorsza i z, em, łososia.
Ryby to jest też bardzo ważny taki składnik każdej diety. Przeciętnie Polak je rybkę raz na dwa tygodnie, raz na trzy tygodnie, a przynajmniej dwa, trzy razy w tygodniu rybka. No i oczywiście pieczona, duszona, a nie smażona, no bo w tej panierce też strasznie dużo wtedy tłuszczy.
Chcemy, żeby nasza ryba tradycyjna, którą hoduje się od kilkuset lat, była cały czas na topie, była cały czas na naszych stołach, ponieważ jest tego warta.
Linia tutaj jest to linia krzyżowa w piecu, ościach przeskakuje.
Prezentujemy na targach komorę wędzarniczą pracującą z zamkniętym ogiem, obiegiem dymu. Urządzenie jest ekologiczne z kilku powodów. Pierwszym to jest sposób wytwarzania dymu. Jest to bezpłomieniowe wytwarzanie dymu, dzięki czemu ograniczamy bardzo znacznie ilość benzopirenów, substancji rakotwórczych, gdzie te benzopireny nie przedostają się do produktu.
Informacje dotyczące kolejnych imprez organizowanych przez Międzynarodowe Targi Gdańskie znajdą Państwo na w w w kropka amberexpo kropka p l.